Jesteśmy nie po weekendzie, tylko po sobocie wyścigowej i nasze konie, na 6 koni wygraliśmy tylko raz, to wcale nie jest aż tak źle. Pierwszy wyścig Wiraż z gór, taki miał najlepszy swój wyścig w życiu do tej pory z frontu, więc pojechaliśmy z frontu. No dosyć była elastyczna bieżnia, może trochę Bolot za szybko nim pojechał, albo po prostu tutaj jest taki koń, że on się zniechęca i nie chce galopować. Ale dobra taktyka, chyba tak lepiej jeździć z frontu niż się tam gdzieś pałętać i on ma nie chcieć później galopować. Także skończył szósty, myśleliśmy, że będzie trochę bliżej. No, ale zobaczymy następny start i na pewno to jest koń jakby wytrzymały, ale nie chce mu się tu rywalizować, bo on schodzi taki w ogóle niezmęczony. No, następny wyścig dwulatek nasz Limlight biegał już z bieganymi końmi i uważamy, że jak na debiut dwuletni to całkiem przyzwoicie skończył. Blisko koni. Myślę, że w następnym starcie na pewno będzie dużo, dużo lepiej. Zresztą jak większość tych naszych dwuletnich koni. Jedna wygrana, jaką odnotowaliśmy, to był Marysin, który pierwszy raz w tym sezonie biegał właśnie po kastracji i było widać, że spodobała mu się ta kastracja, przynajmniej w głowie. On dalej jest jeszcze taki niewyciszony, ale już jest zdecydowanie lepiej, już się nie interesuje wszystkim dookoła, tylko bieganiem. Podobnie zresztą było z Gancegalem. Gancegala też wykastrowaliśmy i Gancegal jakby po kastracji zaczął naprawdę dobrze biegać. W nagrodzie Skarba dwuletni Groszek, no, zrobił się ostrzejszy trochę i Aśkę tam lekko targnął i było widać, że to nie dla niego taka zabawa i chyba trzeba następnym razem sadzać dżokeja z mocniejszą ręką i zobaczymy, jak mu tam lepiej pójdzie, ale nie było tragedii. No, widać, że on jeszcze jest taki, musi trochę sobie odpocząć, bo miał 3 szybkie starty i za bardzo go weszły mu te starty w głowę.
Kolejny koń to Ex Enterprise, który no mieliśmy nadzieję, że powalczy o wygraną, ale to też jest taki koń bez przyspieszenia, ciągnie się i też no, liczymy, że następnym razem i taki elastyczny tor widać, że mu sprzyja, że wtedy nie liczy się szybkość, tylko siłowo. To jest duży, silny koń i może w następnym razem będzie lepiej, bo nie możemy z niego wykrzesać jakby chęci takich i entuzjazmu do tych wyścigów. No. Kolejnym koniem, który te Araby to naprawdę są trudnymi końmi. Wielki Dakris jakby sponiewierał Bolota w tym wyścigu, jakby po wyścigu tylko zapytałem go, czy go już nauczył rozumu tak ten koń i powiedział, że tak, że takiej lekcji nigdy w życiu nie dostał. Ale właśnie te konie uczą pokory, bo tu może być najlepszy jeździec. On jakby lekceważył sobie Szczepana kilka razy. Szczepan już wiedział, w którym momencie trzeba zareagować, żeby jakby nie zostać sponiewieranym przez niego. A Bolot się trochę zagapił, trochę może nie uwierzył, może myślał albo uwierzył w swoje siły, myślał, że bez żadnego problemu sobie da tu radę i dostał naprawdę ciężką lekcję życia wyścigowego. I tak się skończyła sobota na takim przykrym incydencie z wielkim Dakrisem, który naprawdę zrobił najgorszy wyścig w swojej karierze. I leży to gdzieś w jego mentalności, bo ten koń jak chce się ścigać, to naprawdę potrafi zrobić dobre wyniki i zresztą pokazywał, potrafi wygrać derby i tak dalej. W tym roku jakby no nie podoba mu się nic w tym roku. Nie chce się współpracować z jeźdźcem, pomimo że w domu jakby sobie doskonale daje radę. No dobra, co było, to było i myślimy teraz o tym, co będzie i właśnie świat wyścigowy to jest taki, że trzeba tu umieć dostać manto, pozbierać się i dalej jakby dalej pracować i robić swoje, się nie zniechęcać. I właśnie przykładem takiego będzie Whiskey Jar, który w ostatnim starcie Tamaśkę trochę sponiewierał. Za ostro poszedł, on ostro chodzi w cuglu i I to jest taki koń, którego trzeba w odpowiednim momencie przytrzymać i dla którego w którym odpowiednim momencie puścić i myślę, że Szczepan z whiskey Jar będą jakby wymagającymi przeciwnikami, pomimo tego, że go nie ma tu w programie, że on tam jest faworytem, to na pewno to jest dobry koń i w takiej stawce może tutaj namieszać, także radzę wziąć go pod uwagę. Kolejny nasz koń to The Kid Bobby B, który można powiedzieć nie lubi takiego mokrego toru, a jest takim indiańskim wywoływaczem deszczu i za każdym razem jak go zapisuję, to jest mokra bieżnia i na taką samą się zapowiada w ten weekend, także po mokrej bieżni ten koń w ogóle nie galopuje. Nie to, że on galopuje, on się stara, tylko po prostu mieli jakby pod siebie i nie ubywa mu terenu i jak będzie mokro, no to nie wróży mu żadnej poprawy, także chyba żeby się stał cud, ale wątpię. No i nagroda Krasne i to jest właśnie taki ciekawy zapis, bo i biega ta niemiecka klacz i biegają te same, co biegały, dochodzi jeszcze Nemesis ze starszych klaczy i ja tak tą swoją Wedding Ring teraz trochę mocniej liczę. Nawet także może ograć te faworytki. Przeciągnęła się już, taki miała przetarcie w oksie. Było widać, że ten dystans nie jest dla niej straszny. Myślę, że na korzyść jej będzie to, że ona ma tutaj 200 metrów krócej. Już wiemy, że sobie spokojnie da radę i wytrzyma i jestem dobrej myśli, że nawet możemy tutaj powalczyć o wygraną tą Wedding Ring. Tak samo Lady Gabi, która cały czas jakby na dobrym poziomie biega, notuje dobre wyniki, dużo nie traci do tych najlepszych klaczy w roczniku. Ostatnio była tak trochę źle przeprowadzona, bo cały dystans galopowała największym kołem. Jeżeli teraz trochę ją schowamy, przyoszczędzimy, to może zrobi nam tu jakąś niespodziankę. Trzyletnie klacze korzystają z ulgi wagi. Także z jakiej to się okaże, ale korzystają z ulgi wagi i powinny sobie tu jakoś tam dać radę ze starszymi przeciwniczkami. I na klacz Striełko w następnym wyścigu. No to jest ta klacz, która ma 48 w handicapie i pokazała, że dystans dla niej lepiej pasuje i wycofaliśmy ją z wyścigu uczniowskiego tydzień wcześniej. Teraz pobiegnie w bardziej jakby mniej wymagającej stawce i Szczepan pojedzie, zobaczymy, co się uda z niej wykrzesać. I ona fizycznie się cały czas minimalnie poprawia i Jakby nic jej nie brakuje do tego, żeby kiedyś tam wygrała i może to akurat będzie ten dzień. Umiarkowaną wagę poniesie, także jest wszystko w porządku. Nagroda Przedświta, ponieważ nasze konie wszystkie z tych takich średnich dystansów przekwalifikowały się do nagrody Westminster za tydzień, to zapisaliśmy tutaj taki drugi garnitur naszych koni. Jakby fachowcy nie upatrują w naszych koniach jakby faworytów tego wyścigu. A ja myślę, że Mazowia, która teraz wchodzi na jakiś taki fajny poziom i formę, i tak samo Pilecki, że mogą być tu widoczne, to już jest teraz, robi się powoli jesień i wszystko zależy od tego, jak te konie odczuwają te starty całoroczne i czy sobie dadzą radę, czy nie, i tu forma już zaczyna decydować. I ostatni wyścig w sobotę to jest Sileroy i poniesie najwyższą wagę w polu, ale no tak się układa, że jakby ciężko jest znaleźć dla tych koni odpowiednie wyścigi i zobaczymy, no biega na takim przyzwoitym poziomie. Nigdy jeszcze w tym sezonie nie zrobił jakiejś takiej jazdy w lewo, zaczyna się być taki powtarzalny i jak Magda dobrze ruszy i jej nie zlekceważy na początku, to może się tutaj też policzyć, bo to jest koń, który jakby lubi się ścigać przede wszystkim i mu się to podoba. I też jestem dobrej myśli, bo lubi miękki tor i może ta waga go trochę tam przydusić, ale generalnie ma mniej wymagających przeciwników dzięki takiemu handicapowi. I w niedzielę zaczynam już w pierwszej gonitwie, pobiegnie nasza Little Lucky Charm, która za chwilę jakby już będzie jakby dorosłą klaczą i no, cały czas się tam gdzieś ściera z tymi końmi w czwartej grupie i też myślę, że jak trafi na swój dzień i swój rytm, to ostatnio ją zapisałem na krótko, bo nie miała gdzie biegać. Teraz biega pod swój dystans i taki mokry tor elastyczny, nawet mocno elastyczny, jej odpowiada. Także no, mały plusik dla niej, że może tutaj zrobić jakiś progres. I nagroda Gangesa dla trzyletnich koni, to jest pierwsza grupa, pobiegnie Cyprus pod Bolotem, Bolet go zna i też koń wymaga specyficznej jazdy, ale to taki koń o jakby średnich możliwościach i ciężko tu upatrywać, że zawojujemy ten wyścig, ale jakby załapał się na jakimś płatnym miejscu, to by nas to naprawdę satysfakcjonowało. Gonitwa trzecia to Caro Giorgio i to nasz debiutant dwuletni, który no jak większość naszych debiutantów potrzebuje się zapoznać z torem i z bieżnią i jest no taki lekki, sprytny i wszystko zależy też, jak zareaguje na bodźce, czy tam dobrze ruszy, czy nie będzie wyłamywał, czy się nie będzie bał innych koni. Także pierwszy start na rozruch, ale raczej ciężko będzie nam tutaj rozgrywać ten wyścig. Bardziej liczymy na to, że przyjdzie w koniach i dużego wstydu nie przyniesie. I gonitwa czwarta to jest trzecia grupa dla trzyletnich koni. Biegną nasze dwie klacze, Tres Amour, Diamond Kitty. No i na dzień dzisiejszy się wydaje, że ta Diamond Kitty jest taka mocniejsza, idzie z formą do przodu. Była czwarta w Soliny, ostatnio była druga. Tres Amour widać, że tymi prowadzeniami ta jej forma trochę spada i że trzeba jakby na nią ostrożnie patrzeć, ale też nie jest jakoś mocno eksploatowana, także pomimo tego, że miała ostatnio słaby wyścig, to może tutaj w tej słabszej stawce sobie jakby odnaleźć się. Jest dużym znakiem zapytania nasza Tres Amour. No i nagroda St. Leger. Mało koni się zapisało. Ze względu na dystans Mary Elizabeth na pewno będzie się podobał taki długi dystans, tak samo jak i Night Thunderowi. No i zobaczymy, to jakby konie są w formie, ta Mary też trochę zjechała ostatnio z formy w grupowym wyścigu, se nie poradziła, ale to mimo wszystko tam dla niej był za krótki wyścig, ona woli dłuższe dystanse i I mokry tor i taką wolniejszą rozgrywkę, także na pewno biega tu z szansami na zajęcie jakiegoś w miarę przyzwoitego, płatnego miejsca. A Night Thunder no, cały czas utrzymuje dobrą formę i cały czas jest jakby, ponieważ brakuje mu takiego błysku na końcu, ciężko takiemu koniowi jest wygrać, ale jak punktuje na drugie miejsca w dużych wyścigach, to jakby należy się z tego cieszyć, a nie martwić. I w gonitwie szóstej Orginal pobiegnie i też on ostatnio się przestraszył konia. Może tak nawet tego nie było widać. Tam rozmawiałem ze Szczepanem po wyścigu, że koń przed niego wjechał 5 czy 10 metrów. On już jakby zaczął panikować i stopować. Także to jest też trudny koń, ciężki do prowadzenia i w każdej chwili może czegoś nowego tam się przestraszyć i nas wtedy tak zaskoczył, pomimo że odpadł na ostatnie miejsce, to później finiszował i jakby no, jest to koń, który moim zdaniem jak przejdzie jak po sznurku i dobrze będzie Szczepan w stanie go tam bez przygód przeprowadzić, to nawet może tutaj wygrać ten wyścig. Takie jest moje zdanie. No i Monte Carlo to jest trzyletni debiut, koń, który przyszedł do nas do treningu niedawno z Francji. On koń, który nie biegał, miał zaległości treningowe i no, zaczyna jakby swoją przygodę z wyścigami. I moim zdaniem będzie mu tu nawet w czwartej grupie ciężko wejść w ten świat wyścigowy. No ale to też tak jak podobnie jak z dwulatkami, patrzymy na niego, jak przyjdzie w pierwszym starcie w koniach i skończy zdrowy, to w następnym starcie się powinien polepszyć. No i w ostatnim wyścigu dnia pobiegnie devilinthedetail. Ona też lubi jakby rozgrywki dystansowe i wolną bieżnię, także widać, że pod nią będzie akurat to wszystko pasowało. Może dystans jest trochę za krótki i za szybki może się okazać ten wyścig, ale generalnie to klacz, którą też stać tutaj na walkę o zwycięstwo i z takim nastawieniem zawsze jakby patrzymy pozytywnie na te nasze konie, że nawet jeżeli nie mają szans, to liczymy, że jak się wszystko dobrze ułoży, to może wygrają.
I może będzie również taki tym razem. Tak ogólnie chciałem podsumować też ten sezon. Nie jest źle, bo tak jedziemy, ciągniemy jakoś. Mniej koni jest w naszej stajni, trochę kontuzji, takich drobnych konie mają przestoje i to trochę je wybija z rytmu, ale generalnie pozytywnie się kręci sezon i aby tak do końca to nie ma co narzekać. Pozdrawiamy Was. Tutaj pozdrawiam Was. Chodź tu. O, tabuta tu, która doznała kontuzji ścięgna i już nie będzie biegała w tym sezonie i pójdzie na matkę i będziemy mieli kolejną klacz hodowlaną, córkę Telimeny, i będzie nam rodziła źrebaczki. Może do Cassiniego pojedziemy na pierwszy raz i urodzi nam małego cacka. Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Wygranych w totalizatorze. Trzymajcie się.